Mieszko pierwszy Plątonogi, dokładna data urodzenia nie jest znana, lecz zakłada się, że jest to między tysiąc sto trzydziestym pierwszym a tysiąc sto czterdziestym szóstym rokiem. Zmarł szesnastego maja tysiąc dwieście jedenastego roku. Książę z dynastii Piastów, od tysiąc sto sześćdziesiątego trzeciego roku formalny współrządca Śląska, od tysiąc sto siedemdziesiątego drugiego roku książę Raciborski, od tysiąc dwieście pierwszego roku Opolski, od tysiąc dwieście dziesiątego roku książę zwierzchni Polski. Był synem Władysława drugiego Wygnańca i Agnieszki Babenberg, młodszym bratem Bolesława Wysokiego i starszym bratem Konrada Laskonogiego. Jego przydomek Plątonogi lub Laskonogi pochodzi prawdopodobnie od jego chodu lub budowy nóg. W tysiąc sto sześćdziesiątym trzecim roku cesarz Fryderyk pierwszy Barbarossa zmusił Bolesława Kędzierzawego do oddania Śląska synom Władysława Wygnańca. Mieszko i Bolesław Wysoki zostali formalnymi współrządami Śląska, ale faktyczną władzę sprawował ich stryj do swojej śmierci w tysiąc sto siedemdziesiątym trzecim roku. W tysiąc sto siedemdziesiątym drugim roku Mieszko otrzymał od brata dzielnicę raciborską, obejmującą zachodnią część Górnego Śląska. W tysiąc dwieście pierwszym roku po śmierci brata przejął także dzielnicę opolską, obejmującą wschodnią część Górnego Śląska. Był pierwszym władcą Górnego Śląska z dynastii Piastów i pierwszym władcą ogółem. W polityce zagranicznej Mieszko współpracował z Czechami i Niemcami, zwłaszcza z biskupstwem wrocławskim. Wspierał także zakon krzyżacki w Prusach i brał udział w wyprawach przeciwko pogańskim Prusom. W tysiąc dwieście szóstym roku zawarł sojusz z księciem czeskim Przemysłem Ottokarem i przeciwko Leszkowi Białemu i Henrykowi Brodatemu. W tysiąc dwieście dziesiątym roku Mieszko został wybrany przez część możnowładców na księcia zwierzchniego Polski po śmierci Leszka Białego. Była to ostatnia próba utrzymania jedności państwa piastowskiego przed podziałem na dzielnice. Jednak Mieszko nie był uznawany przez wszystkich książąt polskich i musiał stawić czoła opozycji Henryka Brodatego i Władysława Odonicza. Mieszko zmarł szesnastego maja tysiąc dwieście jedenastego roku w Krakowie i został pochowany w katedrze na Wawelu. Jego następcą na Górnym Śląsku został jego syn Kazimierz pierwszy.